Witajcie widzowie Fabryki Kluczy, ja nazywam się Kuba, a to jest DayZ. Dlaczego jestem goły, nie mając żadnych przedmiotów? Dlatego, iż DayZ postanowił po ostatnich patchach zrobić mnie w H. E, no i e, straciłem wszystkie rzeczy. Ale bardzo dobrze, bo zrespiłem się w Elektrozawodsku. Mm, tam już zginąłem przed chwilą, bo zombiaki mi zaciupały i dlatego polecimy sobie po te rzeczy. I dzisiaj pokażę wam, co można ciekawego znaleźć w Elektrozawojsku albo Zawodzku. E, wszystko zależy od wymowy. Dobra. Przepraszam, może lekkie ścinki, ale e, mówiłem, DayZ nie jest dobrze zoptymalizowanym modem, że tak powiem. Cała arma nie jest dobrze zoptymalizowana. No i co? Pierwsze co się rzuca w oczy, tam jest domek z czerwonej cegły i tutaj możemy znaleźć podstawowe rzeczy, jakieś picie, mm, może jakiś nóż, może mm, siekierkę. O, i tu jest drugi, to najpierw tutaj podlecimy. Tam jest zombiak, więc może... Więc przyczupkamy. Dziwne, że tutaj zombiak na mnie się zrespił. Jak zaczną mnie gonić, to zgubimy ich w innym miejscu. Ale to właśnie pokazanie, jak no właśnie szybko zrobić te przedmioty wszystkie. Może uda mi się nawet znaleźć jakąś lepszą broń. Mm, ale to zobaczymy. W Elektro jest parę takich fajnych miejsc, gdzie możemy znaleźć... O, mamy od razu kola, bandaż. Tutaj, wow, wow, wow. Łoma bierzemy. Co można uderzyć kogoś tym? Dobra. No już krwawie, Boże! DayZ się zrobił teraz coraz bardziej... O Boże, jakiś błąd. Realistyczny i tylko po jednym trzasnięciu nasz od razu zombiak goni. Więc trzeba uważać. Lepiej nie wydawać się na serwery weteran. Ale dobra, olejmy sobie na razie to. Ma tylko kole znalazłem. Gdzie mamy biec? Mamy biec tam, gdzie ja zginąłem. A gdzie ja zginąłem? Zginąłem niedaleko. To się nazywa... To była remiza strażacka przed e, atakiem zombiaków. Mm. I tam sobie teraz pobiegniemy. W takiej remizie możemy znaleźć bardzo ciekawe rzeczy. Zgubimy tych panów zombiaków przez ten czerwony domek. O, już to zaraz powinno być. Przy tej drodze mi się wydaje, że to jest. Aha. Okej. Biegamy. Widzę manierka z wodą, jedzenie. Dobra. Takie należy szybko przeszukiwać. Okej. Tam jest kościół, jak widzicie, i tam mamy właśnie tą remizę, w której niedaleko zginąłem. Jak ją znajdziemy, no to e, bardzo już jak do niej dojdziemy, to będzie dobrze. Jakieś zombiaki miegają, wyjdzie wszyscy... Nie, jeden kolega się został, ale jak już dorwę swoje rzeczy, no to wtedy możemy e, trochę powojować. Mm.
No, na serwerze jest chyba tylko jedna osoba. Walić to, nie mam praktycznie żadnych wartościowych rzeczy. A jakby co, to może uda mi się z nim porozmawiać jakoś. Dobra. Patrzcie, jak on dziwnie trzyma tą siekierę. W ogóle ta ręka jakaś dziwnie wykrzywiona jest. Masakra, naprawdę masakra. Dobra, tam jest ta remiza. Ja chyba zginąłem przy, za tym polu za remizą, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli mnie nikt nie ograbił, jeżeli ten człowiek, co teraz właśnie tutaj jest na tym serwerze, nie ograbił mnie, to jest bardzo dobrze. A jeżeli ograbił, to trudno. Trzy wejścia otwarte, dość dziwne. Ale zobaczymy. Zgubimy ich przez remizę. Kurde, teraz się porobiło w tym DayZ. Teraz po jednym uderzeniu zombiaka od razu krwawimy, to jest dziwne. Kiedyś to parę razy musiał nas dziabnąć, nawet na weteranie. A tu się okazało, że on jeszcze... A teraz po jednym uderzeniu, no bardziej hardkorowy się DayZ zrobił. Nie powiem. Okej, jest strażnica. A tutaj często ludzie lubią kampić. No właśnie takie wieże są strażnice. Ja to nazywam strażnicę, bo jakoś mi się tak kojarzy. E, ale, ale, ale. Tutaj chyba można wejść, bo tu nie ma siatki. Tutaj też mogą być takie średnio ciekawe rzeczy. Okej, przebiegamy. I moje ciało powinno leżeć tutaj. Gdzieś. Zacząłem się tutaj wojować. Jednym znakiem, że ja tu gdzieś leżę, są muchy. Hmm. Czekajcie, gdzie się wybiegłem? A tutaj gdzieś leżę, tak. Gdzieś tu powinien leżeć. Jest moje ciało, dobra. Dziwne, że much nie słyszeć. Ale okej. Ehe, bandaże bierzemy. Drop crowbar. Eee, Enfield Mag. Jednego bandaża wykorzystamy, żeby wziąć drugi magazynek. Morfina, painkillery. E, ten plecak wyrzucamy, bierzemy lepszy plecak. Re-, zegarek, rewolwer, nóż, flashlight, siekierka, woda, Pepsi. O, w plecaku wszystko ładnie jest. Okej. No i spadamy stąd. Przeładujemy sobie Lee Enfielda. No i tak, dobiegam do swojego ciała. To jest jedno z ciekawszych miejsc w Elektro. E, bo tutaj możemy znaleźć ciekawe rzeczy. Tam był sklep, który już przed chwilą przeszukałem. Tam mogą się zrespić różne jedzenie, e, picie i tym podobne. Mm, zombiak mnie nie przyuważy, ale zgubimy go w remizie.
Dobra, już mnie przyuważył. Tam leży jakiś spluwa. Jest Colt, okej. Colt jest lepszy niż rewolwer, uwierzcie mi. E, I możemy sobie na przykład taką amunicję od rewolwera, możemy sobie ją zamienić na magazynki do M tysiąc dziewięćset jedenaście. Jak to zrobimy, zapytacie. Take combine i combine. Dobra. Będziemy na shifcie łazić, żeby oni tak za bardzo nas nie słyszeli. Okej. Wchodzimy pomału. Bardzo żałuję, że sam gram, no ale cóż, dobra. Już mogę normalnie. Po tych schodach znajdują się też różne bugi, więc tutaj też radzę uważać wszystkim graczom DayZa. Ale czy wszyscy gracze znają, albo każdy się natknął, że na przykład tutaj schodząc po schodach mu się noga złamała, więc e, też jest nieciekawie. Ja też nie mam morfiny, więc się mogę bezproblemowo wyleczyć. Holender, dobra, zgubimy ich inaczej. Mogę sobie podbiec. I tak, drugą ciekawą rzeczą, która jest niedaleko tego, jest kościół. W kościele można się ładnie skampić i poczekać na ludzi. Lub też poszukać paru fajnych rzeczy. O tak. Co my tu mamy? Mamy normalny kościół, w którym jest amunicja do Lee Enfielda. Ehehe. Przyda się. Eee, bla bla bla. Przyda się też... To też się przydało, ale do plecaka już nie ma miejsca. Eee, bla bla bla. Tutaj coś mamy. Mamy, mamy zapałki, które przydadzą się do rozpalenia ogniska, jeżeli będziemy mieli drewno. Colt, bandaż. No praktycznie wszystko mam, ale dobra, więc spadamy. No, są dwa zombiaki. Szybko tutaj wyrolujemy ich pomiędzy tymi blokami. Mhm. Okej. Tu jest szpital. Szyba się już zbiła. Cholerne szyby. Powinna się zbić. Teraz się wszystkie zombiaki z okolicy zlecą. No zbijaj się, co jest? To jest głupie właśnie. Strzelam już, widzieliście ile. Widzicie już, cała wataha mnie goni. No dobra, to jest szpital. W nim możemy znaleźć bandaże, krew do transfuzji e, i inne tym podobne sprawy. Zgubimy ich przez ten czerwony domek. Co to jest? To jest szkoła. Tutaj możemy znaleźć podobne fanty co w sklepie albo w czerwonych domkach. Mniej broni, ale podobne rzeczy właśnie na przykład jak Pepsi, e, painkillery i tym podobne rzeczy.
Drugą jeszcze mamy taką, jest też taka sama, ale w ogóle wejdę do tego szpitala, żeby wam składnie naocznie pokazać. O, jest jedzenie, mi się to przyda. Bardzo się przyda jedzenie. Dobra, więc tak, drinkniemy. Pasta, okej, bierzemy. Okej. Mm, szybki look i teraz tak, idziemy do drugiej remizy, która jest w tym mieście, czyli Elektrozawojsku, tak bardziej wschodnim klimatem mówić. Mm. Tutaj mamy drugą remizę, ona jest elektrownia, jak sama nazwa elektrozawodska, elektrozawodska wskazuje, ła, dziabną mnie, jeszcze się nie krwawię. Elektrozawodska wskazuje, jest to elektrownia. No i tu mamy taki fajny komin, tam jest budynek, do którego nie możemy wejść, ale za to możemy wejść tutaj. Więc zawsze coś, prawda? Mm. Biegniemy sobie główną bramą i tam zakończymy dzisiejszy odcinek plądrowania w Elektro. Tam tutaj często lubią kampić ludzie na większych serwerach. Uwierzcie mi, też kampiłem, tylko po drugiej stronie, jak miałem jeszcze super też przedmioty. Właściwie tam te, które miałem stracone, typu snajperka, ghillie suit, czyli taki krzaka, jak to mogliście zobaczyć w na przykład różnych Call of Duty. Okej, wbijamy tutaj, pierwszy poziom pusty, drugi poziom pusty. Tutaj często zdarzają się jakieś A K M-y e, i tym podobne sprawy. Ehehe, dobra, tutaj mam trochę tych kol za dużo, bo picia to wszędzie znajdziemy, ale jedzenie już nie za bardzo. Dobra, więc dziękuję bardzo za uwagę. To był kolejny odcinek DayZ na kanale Fabryka Kluczy. Ja się już z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!